Siema, z strony Strixa, to jest znowu gówno planet. I nic się nie zmieniło poza tym, że mam 5. poziom. Idziemy do galerii. Co tu mamy? Pieniądzu! Co kupimy? Kup miejscowe od Grywdza. Co dostanę? No dupa! Dostałem jakąś gównianą kurtkę z szmateksu. Że bardziej ucieszyłbym się z jakiejś kurtki z lumpeksu. Poróbmy emoji, czy tam emotki. No nie zniknąłem. I znowu jestem. Zajebiście. Dobra. Dom! Co jest w dom? Coś wybuchło, jakaś bomba? Cieszyłbym się. Jedziemy z tym koksem. Dobra, nocka się skończyła. Masz mało życia. Umrzesz w piekle. Dobra, co ty możesz jeszcze sobie zrobić? Odkryj, ubierz się. Wyścig bubis. Co? Myj podłogi, gówniarzu! Myj. Co? 2 godziny? Posrało? Nie. Ile można 2 godziny podłogę myć? Cholera. Szafa. Nie chcę stworzyć luka. Ubierę ją. Co by tu... A. Szafa. Nowa prestiżowa kurtka. Dobra, jesteś teraz nowym pokoleniem emosów, czy czegoś jakiegoś innego, bo gówno. Aha. Dobra, idziemy dalej, czy coś. Odkryłem, że... O Jezu. Mogę iść do czarnego miejsca. Świetnie. Co do jasnej cholery? Czemu? Dobra, uciekamy stąd. Co teraz tu mamy? Zmniejszmy obraz. O Jezu, ale ta gra tnie. Ale ta gra tnie. Gdzie jestem? A, tu byłem. No to idziemy do... Ubierz się. <clears throat> Jaki idiota w to gra? Ja. Boże, mnóstwo ludzi w to gier. Co? Ej, dostałem gwiazdkę, choć się gówno ubrałem. Kocham tą grę. Mam dwie rękawiczki Eskimos Powerful. Harry Potter.
Miejski... Sopel? Mhm, super. Serio? No zajebiście, wszyscy się reklamują poza mną. Ty mały gnoju, sam siebie wybrałeś! Ty niewdzięczna mała glizdo! Zamknij ryj, nie będziesz pierwsza. O, jesteśmy... <laughs> Z kim my jesteśmy? Nie wiem. Buty. I spodnie a la scout. Jeszcze okulary człowieka szpadela. Idziemy. Ja wiem kogo. Po co to piszesz, skoro wiesz kogo wy... O, dziękuję! No, trzeba się dołożyć do tego. Zad kakao. Boże, człowiek szpadel kolejny. Czy mogę wybrać znowu samego siebie? Please. Ja chcę się wybrać sam siebie. Ty wyglądasz najnormalniej. Boże, ludzie to nie mają gustu. Mnie please. <laughs> Haha, sam będziesz wybierać gówno, a nie mnie please. Ubierzmy się. Uuu, na pewno to wygramy. Buty. Jestem gotowy. Co? Ktoś mi tu pisał? Jak zwykle każdy się reklamuje. Mnie, ja mam na sobie uber duper beczkę. Jestem zajebisty. Dawaj, dawaj, dawaj. Jak ja wygram, to ty też wygrasz. Jo. No ty... Zabiję was wszystkich, jeśli będziecie się reklamować. Jest! I co, wieśniaki, pokazałem wam, kto jest zajebisty. Możecie mi zębami... Możecie mi wykałaczką w zębach grzebać. Kim ty? No dobra, dziękuję, zajebiście, mamy nowego frienda. Oh yeah, jestem... Pokazałem tym narciarzom, tym ludziom, którzy są do dupy, jak się to robi. Wiecie, ja ogólnie jestem prawdziwym, jestem człowiekiem biznesu. A wy się nie znacie i się zesracie. Potrzebuję jeszcze trochę expa do 6. poziomu.
Bania u cygana. Idziemy tutaj. Uuu. W ogóle po co są te wędki VIP? Wędka VIP, jaki debil to projektował. Naprawdę, nie wiem, kto to zrobił. Musimy się ubrać jako kapitan. Czemu wszystko jest dla VIP-ów? Każdy VIP musi wyglądać jak gówno. Tak nie mogę tego kupić, bo to jest dla VIP-a. Jakie gówno. Oh yeah! Dobra, biorę. Skórki dziwnie pachną. Potrzebuję czegoś za 3, będzie wtedy fajnie. Ten wygląda fajnie. Człowiek szpadel taki trochę. Co? Co? Nie no, to jest jakaś parodia. Czuję się źle przez to. Okej. To ja może stąd lepiej pójdę. O nie! Jesteśmy w lepszym miejscu. Hej, chwila, chwila, chwila. Jesteśmy w dżungli. Wyścigi są robione z niby aut. Zamiast telefonów są jakieś znaki. Zamiast pokazów mody jest ubieranie się. Zamiast zabawek są jakieś gówno. Nasz dom wygląda jak lepianka. Wiecie, co to znaczy? Mieszkamy w Podkarpaciu! To jest moja oficjalna teoria. Założycielu tego gówna, jakim jest Sram Sram, czy tam Bonis Planet. Napisz mi, czy moja teoria zgadza się z twoimi poglądami. Miejski świat, podwodny. Miejski świat. Zaczarowany świat. Pierdowal. Świat pierdów. Super. Boże, ale śmierdzi tu smogiem. Mam okno otwarte, a jeszcze moja ulica jest tak zasmoczona, że Jezus. Jak mówię! Aha. Aha, rozumiem. Moje buni zdychają. Nie. Dobra, uzdrówmy ich. Dlaczego to tak dużo kosztuje? Kosztuje! Pam, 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 wygrałem, łem, baram, bam, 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 bam. Aha. To jest lepsze niż Pokemony. Oficjalnie! Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, szybciutko. Udało się! Wygraliśmy kupę gówna, czyż nie? Dobra, O Jezu. Ten smok. Nie! Co by tutaj zrobić? Bumerang.
Boże, wszyscy są jakimiś patałachami, czyż nie? Ja chcę wykopać może. Jestem VIP-em gnojki. Co? Mikropłatności! Elita. Star VIP. Chyba gówno VIP. I to jest właśnie przeciętne życie. Idziemy do miejskiego, mieszczańskiego świata. Jaki ja świat wybrałem? To ma być miejski świat. A, dobra. Powiedzmy, że jest miejski. Miejski, miejski. Uuu, będzie wałka, bo tu jest czarnuch Aldekluska. Siemano, co tam u was? Okej, dobra, znowu pokonany. Ach, to ja wam to lepiej przewinę. Udało się, potrzebujemy jeszcze trochę expa. A gdzie jest exp? Jesteśmy w Podkarpaciu, czyli exp dostajesz nawet za nic nie robienie. O nie, nie. Domas. Nie, nie idziemy do Domasa, bo dostanę cancera. Uuu! Chcę mieć już swój expik, daj mi tego trochę. Friend, please. Co? Co? Ile ja dostałem w sumie? 10? No co za gówno. Boże, biedna gra. Biedna, niezdrowa. Dobra, idziemy do... O! Tu też nic nie ma. Jaka szkoda!